Cześć, witajcie w 23. odcinku Polskiej Myśli Deweloperskiej. Dzisiaj druga część gry, która jest klejnotem rodowym studia DrawDistance z Krakowa. Mowa oczywiście o grze Serial Cleaner, a wspomniana druga część, o której dziś powiemy, to gra Serial Cleaners. Tytuł ukazał się 22 września na PC i wszystkich konsolach oprócz Nintendo Switcha, na którym ukazał się dopiero 6 października. Gra jest oznaczona jako grywalna na Steam Decku. Serial Cleaners to skradanka z elementami akcji, ale nie to czyni ją wyjątkową. Bardziej to, co w grze robimy, czyli sprzątamy miejsca zbrodni z ciał i dowodów, a wszystko w Nowym Jorku lat 90. wstawkami wcześniejszymi. Całość w niecodziennej i ciekawej otoczce graficznej, a także z masą nawiązań i inspiracji popkulturą tamtych czasów. No to uruchamiamy odkurzacze i zapraszam. W grze wcielimy się w czterech seryjnych czyścicieli, czyli Boba C. Linera, człowieka doświadczonego już w zawodzie, Erin Reed, ksywka Viper, dziecko tamtych czasów i uzdolnioną hakerkę, Latitię Thomas, czyli po prostu Lati, która bardzo chciała być artystką, ale raczej w innych rodzajach sztuki. No cóż, życie zweryfikowało. No i wcielimy się też w Haldora Boena, pseudonim Psycho. Pseudonim ten nie jest przypadkowy, typ jest dziki i nieobliczalny, a przy tym nie rozstaje się ze swoją przyjaciółką piłą łańcuchową. Historia opowiedziana jest jako retrospekcja doświadczeń każdego z nich podczas wieczoru sylwestrowego 1999 roku. Opowieść każdego z bohaterów to osobna misja. Całość podzielona jest na 5 rozdziałów po jednej opowieści łamane na misji na rozdział. Poza jednym rozdziałem kolejność ich wykonywania jest dowolna. Każdy z rozdziałów to godzina wieczoru ostatniego dnia grudnia tegoż roku. Pomiędzy opowieściami mamy też czasem interaktywne cutscenki, w których jest jakiś tam ograniczony wybór. Ręki uciąć sobie nie dam, ale wybory tam dokonane plus kolejność wykonywania misji ma chyba wpływ na to, jakie otrzymamy zakończenie. Jak można łatwo policzyć, misji mamy 20. Każda z nich to niecałe pół godzinki, czasem znacznie krócej. Mi przejście gry zajęło 9 godzin. Opowieści zaczynamy zazwyczaj podobnie, czyli naszym wysłużonym samochodem zawsze ten sam. Widać mają jakiś ulubiony model. Zajeżdżamy pod miejsce zbrodni, wysiadamy i po krótkim wstępie zaczynamy zabawę. Zdarza się, że nie lądujemy od razu w miejscu, gdzie nie wolno przebywać, a gdzieś poza i sami decydujemy, którędy wchodzić. A jak już wejdziemy, zadanie jest jasne. Posprzątać wszystkie ciała, zebrać dowody zbrodni i uciec. Poza tym zawsze musimy odkurzyć krew. Nie przesłyszeliście się. Krew sprzątamy po prostu odkurzaczem, obojętnie z jakiej powierzchni, zawsze nim.
Przeszkadzać w sprzątaniu starają się stróżowie prawa udający, że patrolują i zabezpieczają teren. W praktyce ich sztuczna inteligencja jest tak głupia, że już chyba bardziej się nie dało. Są ślepi, jak ciało czy dowód znika, to przejmują się tylko przez chwilę, a potem wracają jak gdyby nigdy nic do swoich patroli. Żeby nas zauważyć, musimy praktycznie przebiec im przed nosem. Serio, czasami czułem się trochę jak w Sąsiadach z piekła rodem, szczególnie w momentach, gdzie nasz bohater, chcąc zmniejszyć poziom uwagi policjantów, tutaj reprezentowany przez odznaki, po prostu chował się pod stolik czy inne łóżko. Mam nadzieję, że tak po prostu miało być. Misje są zawsze otwarte, nie narzucają nam kolejności sprzątania placu. To zależy tylko od nas. Poza tym każdy z bohaterów ma inne umiejętności i podejście do sprzątania. I tak Bob może zawijać ciała w folię, dzięki czemu nie zostawiają smugi krwi po poruszeniu. A także, gdy chce szybko uciec, może zrobić ślizg we krwi. Viper za to może hakować urządzenia, by na przykład wydały dźwięk, co pomaga odciągnąć policjantów. Może też wyłączyć czasowo kamery. Lati jako jedyna umie skakać przez przeszkody, a Psycho z przyjemnością korzysta ze swojej piły łańcuchowej, by pokonywać przeszkody albo rozczłonkowywać ciała, co z jednej strony robi jeszcze większy bałagan, ale z drugiej ułatwia pozbywanie się ciał. Poza tym każdy z bohaterów ma tak zwany zmysł czyściciela, który działa jak mapę etapu, w którym widzimy dosłownie wszystko, co w nim jest. A wszystko to sprawia, poza tym, że etapy są świetnie zaprojektowane oczywiście, że misje się nie nudzą. Uważam też, że historia jest intrygująco poprowadzona, ze szczyptą chaosu i w sumie zaskakującą konkluzją. Jak już zdążyliście pewnie zauważyć, grafika nie należy do realistycznych, a jak już gramy, to wszystko widać z perspektywy izometrycznej. I ogólnie mi to nie przeszkadza poza dwiema rzeczami. Twarze są straszne. Ludzie w tej grze, a w szczególności nasi bohaterowie, wyglądają jak kosmici.
Why does Christians even allow these earbuds to be so big?
W dodatku są brzuchomówcami.
Absolutely crazy.
Drugą rzeczą, która zwróciła moją uwagę, to animacje.
Maybe they fantasize about using them to clean style one day during a Soviet invasion or something.
Są naprawdę drewniane, nasi bohaterowie poruszają się dosłownie jak kukiełki.
Whatever. I have a job to do.
Ale tu również mam wrażenie, że to taki celowy zamysł.
So without further ado, General Bob, I have managed to infiltrate the enemy area.
Podoba mi się za to styl graficzny jako całość, inspirowany według twórców street artem i postmodernizmem pana Jean-Michela Basquiata.
Commencing mission.
I coś w tym jest. Szczególnie widać to już w intro przed menu, a także w scenkach rodzajowych przed misjami. Dołożono do tego fantastyczny soundtrack, który na przykład w misjach jest zależny od postaci, którą kierujemy, bo każda ma inny gust muzyczny. Plusem jest jeszcze fajnie dobrana obsada aktorów, chociaż trochę dziwnie jakby zniekształcenie nagranych, ale szło się przyzwyczaić.
LOL. I'll let that one slide, but you need to step up your game.
Okay, time out, folks. I'm sensing some unresolved issues and unnecessary resentments.
For you. He
Przejdźmy do czepialstwa. Poza tym, na co już troszkę pomarudziłem, jest coś, czego nie potrafię wybaczyć, o co mam żal do twórców i bardzo chciałbym wiedzieć, dlaczego tak się stało. Otóż w grze nie mamy naszego języka. Mamy za to poza angielskim standardowo niemiecki, francuski, hiszpański, ale też takie mniej oczywiste jak koreański, brazylijską odmianę portugalskiego, czy nawet język Moskali. DrawDistance. Dlaczego?
Finally starting to get noticed.
Resztę już w sumie mogliście usłyszeć. To jest śmiesznie głupie AI, które sprawia, że skradanie się jest tutaj tak naprawdę umowne. Większość czasu nie trzeba tego robić. No i te straszne twarze, naprawdę się ich boję. Jest jeszcze jedna głupotka. Ciekaw jestem, jak działają te odkurzacze. Krew wciągają bez śladu nawet ze śniegu. Magia.
Bodily harm? No foul play detected.
Podsumowując, Serial Cleaners to kawałek naprawdę fajnej rozgrywki. Mamy 20 zróżnicowanych misji, całość zajęła mi 9 godzin, ale ja nie jestem tak zręczny. Myślę, że da się grę ukończyć w co najmniej godzinę mniej. W grze uświadczymy też masę, naprawdę masę nawiązań do popkultury tamtych i wcześniejszych czasów. Widać też inspirację na przykład twórczością pana Tarantino. Pomimo tego wszystkiego, do czego się doczepiłem, chociaż nie mogę przeboleć braku języka polskiego, polecam spróbować. Ja się dobrze bawiłem. To był 23 odcinek Polskiej Myśli Deweloperskiej, a gra, którą oglądaliście, to Serial Cleaners od DrawDistance. Dziękuję pięknie za uwagę, trzymajcie się, cześć!
Raw, uncut.